Siemanko, z tej strony Krzychu, witam Was na kanale Grajbuda.pl w troszeczkę nowym takim formacie, bo nagrywam na PS5, próbuję właśnie to nagrywanie na konsoli, zobaczymy, jak to wyjdzie. Zagramy sobie w gierkę z PS4, która nam dodana kiedyś była w plusie, mianowicie Sky Force, to jest rocznicowa wersja tej gry, po 10 latach wyszła właśnie ta wersja, bo gierka jest z 2004 roku w oryginale, ale nigdy w nią nie grałem. Za to w tą grałem wcześniej, ale tu na tym koncie, które utworzyłem specjalnie do nagrywania gameplayów. Tutaj nie mam zrobione nic, także będziemy sobie naparzać. Gierka szmapsik, lecimy do góry, rozwalamy wszystko, co się rusza, dokupujemy sobie ulepszenia, uwalniamy ludków. Jak widzicie, mamy poziomy niepoodkrywane jeszcze, oczywiście na moim koncie, na którym mam PS Plus i tak dalej, to mam wszystko to odblokowane. Fajnie, bo można sobie grać też z kumplami przez sieć. Dobra, żeby nie przedłużać, lecimy. Znicz 70% obiektów, zniszcz 100% obiektów, ocal wszystkich ludzi, przejdź bez straty energii. No to mamy takie jakieś tam
Mission begins.
zadania dodatkowe, nie? Osiągnięcia, o. Dobra, lecimy. Nie wiem, gdzie się uda dojść, zobaczymy.
Welcome back. Here's your new plane.
Też nie będzie jakiś to może długi gameplay, bo
Build it up before facing General Mantis again.
o, na krótko sobie siadam. Oj kurde. Nie będzie długi gameplay, bo pewnie bym musiał grać i grać. Dobra, lecimy. Trzymamy X, to mamy strzał. Na razie oczywiście jesteśmy cięci jak dupa węża.
Weapon upgrade.
Upgrade broni.
Weapon upgrade.
Aj, uciekł mi. No to trudno.
Chain lost.
Na razie mamy słabe to bronie. Możemy D-padem sterować, możemy gałą sterować.
Weapon upgrade.
Weapon upgrade, dobra.
Health restored.
Troszeczkę przypomina to 1942. Tu mamy ludka do uwolnienia. Cyk, uwolnięty.
Human rescued.
Uwolnięty, ale powiedziałem. <laughs> Uwolniony.
Chain lost.
Nie mam tutaj jeszcze żadnych dodatkowych broni i dostałem w cyca i game over.
Game over.
O panie, dobra, jeszcze raz.
Lecimy, zaloguj się. Nie będę się logował. Dobra. Hangar odblokowany. Panie kolego. Nie mam nic kasy, ale możemy zerknąć do hangaru. Zobaczcie, tutaj możemy sobie kupować różne ulepszenia. Pancerz. Może pancerz bym kupił, nie? Niech będzie. Oczywiście, gdy ulepszymy sobie statek, to później już jest o wiele, wiele łatwiej, nie?
Mission begins.
Nie mają z nami strachu te leszczyki. Dobra, postaram się to jakoś przejść lub dojść dalej. Lecimy. Najlepiej to ja bym ulepszył sobie
Weapon upgrade.
główną broń, nie? Tam te strzałki. To nimi strzelam.
Weapon upgrade. Weapon upgrade.
Mam jakąś tam już kupioną ten pancerz. Może oni tak nie będą rozwalać
Chain lost.
od razu. Naprawdę gierka jest fajna. Później się rozkręca.
Weapon upgrade.
Musicie mi uwierzyć na słowo. Mamy super bomby, mamy jakieś lasery i tak dalej.
Human rescued.
Nawet już strzelam szybciej.
Weapon upgrade.
Spróbujemy chociaż etapik przejść. O, widzicie, jak mnie chciał potraktować fajnie tą rakietką. Fajfus. Nie wiem, czy rozwalę wieżę.
Human rescued.
Wątpliwe, żebym rozwalił wieżę.
Chain lost.
Dobra. Cholera. Nie dali mi gościa uwolnić.
Human rescued.
Ale coraz lepiej idzie. Oczywiście teraz jest na razie spokojnie, to pierwszy etap, początek gry.
Weapon upgrade.
Później to się dzieją akcje.
Weapon upgrade.
Kupimy upgrade'y do...
Weapon upgrade.
Cholera, strzelają.
Chain lost.
Gostka uwolnimy.
Human rescued.
Także jak ktoś ma PS4 czy PS5, polecam gierkę. To będzie ciężko rozwalić tą bronią tą wieżę. No ale rozwaliłem.
Tam w prawym rogu u góry mamy pokazane... Kurde, czekajcie, bo muszę się skupić. Pokazane te osiągnięcia. Jedno już mam zawalone na czerwono, więc nie będzie 100%. Jep, rozwaliłem gnoja. Ale może chociaż gostków pouwalniam. Oczywiście bossowie też tutaj są. Posmakuj armat Mantisa, ty mały szczurze. Dobra, dobra. Tylko bez takich, nie?
Destroying that battlecruiser is your primary objective.
Może się uda gościa załatwić. Oby. Na razie jest łatwo.
Human rescued. Human rescued. Human rescued.
Udało się. Naparzamy gnojka. Taki staroszkolny szmapsik. No, zdychaj. Dobra. Gwiazdeczki. Za to będziemy mieć fajne bronie i inne rzeczy. A widzicie, zapomniałem powiedzieć. Oczywiście gratuluję zwycięzcom losowania gier. Mam nadzieję, że się będziecie dobrze bawić z tymi gierkami, co wygraliście.
Stage complete.
No i mamy stage complete. Pierwszy etap za nami. 125 gwiazdek. No tutaj już nie tak dobrze, ale w miarę. To wchodzimy do hangaru. Wchodzimy do hangaru. Kupujemy działko główne oczywiście, to będzie najlepsze. 132,50. Już nie mam więcej. Może sobie pancerzyk zapodamy na razie. Dobra. Etap drugi. Lecimy.
Mission begins.
Zobaczymy. Napiszcie w komentarzach, wam się podoba taka koncepcja, żeby sobie nagrywać takie fajne różne gierki z PS4, 5. Czy wam się to podoba, czy zostać więcej przy starych gierach, czy tak czasami sobie zagrać w nowe, czasami w stare.
Weapon upgrade.
Dobra, naparzamy. Nice, dobra. Żeby mnie nie trafił tylko, kurde.
Chain lost. Weapon upgrade.
Widzieliście, jaka kurde ta była, jaka była błyskawica. Dobra, trafiony. Udało się rozwalić śmiecia. Jestem coraz bardziej potężny, ale jestem cienki jeszcze. Znaczy mój statek.
Weapon upgrade.
No, rozwal go. Gościu do uratowania.
Human rescue.
Jeśli się gra tutaj we dwie osoby, to można łączyć statki w takie kombosy.
Weapon upgrade.
Z tego, co sobie przypominam.
Weapon upgrade.
Mam wtedy mocniejszą broń i w ogóle siłę zniszczenia. Lepsiejszą. Dobra, lecimy dalej, chodźcie. Już widzicie, lepiej mi się rozwala, szybciej rozwalam. Troszeczkę mam lepszą broń.
Human rescued.
Dobra, mamy uratowanego gościa.
Human rescued.
To strzelaj, to strzelaj, to strzelaj, to strzelaj, to strzelaj, to strzelaj. To były jakieś bonusy za to, z tego co przypominam. Jest! Bardzo przypomina to 1942, czy serię w ogóle 1900. Co grałem kiedyś w Loopmastera, 1944 Loopmaster na automacie, no to jest bardzo podobne. Oczywiście w nowej oprawie, nie? Wy to będziecie widzieć 720 pewno, bo ustawiłem, żeby filmik nie ważył bardzo dużo z powodu mojego gównianego wsiowego internetu. No ale przyjdzie czas, że będzie nagrywane w 4K, nie?
Weapon upgrade.
Trafili mnie raz, kurde.
Chain lost.
Nie wiem skąd i gdzie, nie zauważyłem. Ratuj, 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 ratuj. Ciach.
Human rescued.
Tu by się przydała bomba, kurde.
Restored.
Pies mi tu chrapie obok mnie.
Human rescued.
Spróbujemy rozwalić tą wieżę.
Our operatives are stranded on a nearby island. Stop these cruisers from reaching it.
Dobra.
Znowu, kurde, statek z działkami. Dostał. Nawet nie jeden, tylko dwa, zobaczcie. Szkoda, że nie mam bomby, ani lasera. W późniejszym etapie będzie, jak się dokupi oczywiście. Kurde, naparzają, no. Jebut, coś tam wybuchło. O, kurde, bym dostał, mało brakło. Trafiony, bardzo fajnie. No, zdechnij. Trafiony, dobra. Teraz ten. Chyba ten pierwszy i drugi etap właśnie są dwie łodzie, z tego co pamiętam. Nie jestem pewny, a później to już są inni bossowie. Tak mi się wydaje. Dawno w to nie grałem, nie? Także mogę sobie coś pomylić. Główne działo rozwalone.
Nice.
Dobra, rozwaliłem. Zbieramy gwiazdki. Będzie kasa na uzbrojenie. A widzicie, jednak nie koniec etapu.
Weapon upgrade. Weapon upgrade.
Już troszeczkę szybciej strzelam. Ale coś to jest pewne, że to było trudno. Ze zwykłym uzbrojeniem. Dobra.
Human rescued. Human rescued. Human rescued.
Albo to już koniec etapu? Kurde, no nie pamiętam już.
Stage complete.
Stage complete. Zebrano 192 gwiazdki. Dobra. No ale zebrałem wszystkich gostków, nie? Później te etapy można powtarzać z lepszym uzbrojeniem, to wtedy to jest pożoga. Dobra, zrobimy sobie zakupy jakieś.
Działko główne jest najlepsze. Albo działko skrzydłowe. O, widzicie, ale 1000 za działko skrzydłowe. Mam magnes, który zbiera gwiazdki, rakiety, laser, pole siłowe i mega bomba. Dobra, no to na razie nas stać na działko główne. To dajemy działko główne. No i pancerz, no bo co? Na razie nas więcej nas nie stać. Dobra, lecimy na trzeci etap.
Mission begins.
Lecimy. Zobaczymy, jak teraz pójdzie. Trochę szybciej strzelam.
Weapon upgrade. Human rescued.
Nice.
Human rescued.
Oj, kurde.
Chain weapon upgrade. Human rescued.
Dobra. Tam mam jeszcze jednego do uratowania. Widzicie, jestem za słaby jeszcze, żeby te
Human rescued.
latające samolociki wszystkie zbijać.
Weapon upgrade.
Jeden nie żyje chyba.
Human rescued. Weapon upgrade.
Robi się coraz trudniej. No tu by się przydały działka skrzydłowe, te boczne, żeby szerzej strzelać i mocniej.
Weapon upgrade.
No, uszczel gada.
Human rescued.
Byłby magnes, to bym nie musiał latać za tymi gwiazdkami. Same by się zbierały. No ale cóż. O kurde. Oj, oj, oj.
Chain lost.
A, zgubiłem. Czy zgubiłem? Nie zebrałem gościa.
Weapon upgrade.
No trudno.
Human rescued.
Ale już lepiej strzelam, szybciej troszeczkę.
Human rescued.
Okej. Lecimy sobie dalej. O, jest ten, łódka. Trafiony. Coś tam strzela do mnie. A, wieżyczka.
Human rescued.
Weapon upgrade. No, zobaczcie, zaczynają już się pojawiać więksi.
Human rescued.
Aj, trafił mnie. Faga się.
Health restored. Human rescued. Weapon upgrade.
Aj, aj, aj. Już się zaczyna robić trudno.
Health restored.
Zbieramy, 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 zbieramy.
Human rescued. Human rescued. Health restored. Lost.
Mamy chyba bossa. Albo i nie. Tu będzie ciężko. Bez bomby, bez laserów. Oj, oj, oj. Musiałem ominąć te umocnienia.
Weapon upgrade. Weapon upgrade.
Aj, znowu mnie trafił. Kurde, dobrze mam pancerze. Już szybciej, szybciej strzelam.
Human rescued.
Dobra, jeszcze tu jest.
Human rescued. It's General Mattis in his flying fortress.
O, mamy jakiegoś bossa.
Show him where he belongs.
Latająca forteca. <laughs> Dobra.
I will break you like a toothpick.
Złamie mnie jak zapałkę. Dobra, się okaże. Jedna wieżyczka poszła się jebać. Druga. To będzie ciężko przejść. Chyba bez broni. Bez specjali i tak dalej. No ale dobra, próbuję. Jeb. Masz gnoju. Trafiony.
No i zwyciężyłem.
Stage complete.
Stage complete. 212 gwiazdek. Ale nie zabrałem wszystkich ludzików, jednego mi brakło. Tam przy tej fortecy. Bodajże, kurde, chrupki mi tu jeszcze, sorry. Dobra, weźmy sobie hangar znowu. Zobaczmy, na co nas tutaj by było stać. Znowu działko. Szkoda, że nie mamy tej działka boczne. No tak, grę trzeba przejść parę razy, znaczy grać, czy grać, powtarzać etapy, żeby sobie zbierać gwiazdki i ulepszać uzbrojenie. Co tu wziąć? Działko główne. Dobra, powrót. I poziom trzeci. Poziom czwarty wymaga dodatkowe medale. O, widzicie. Za mało, właśnie, za mało medali mam. Za mało mam medali, więc mnie nie puszczą na następny poziom. No i to tak właśnie ta gra działa. Dobra, zrobimy sobie jeszcze raz trzeci etap i będę kończył ten gameplay, bo już jest 22 minuty ponad.
Mission begins.
Dajcie znać, tak jak już mówiłem, czy wam się podoba taki gameplay z PS5. A ja spróbuję jeszcze tutaj wszystkich ludzików zebrać. Może uda się odblokować
Weapon upgrade.
czwarty poziom, nie? Żebyście zobaczyli chociaż początek, można pokazać.
Human rescued. Human rescued.
No, strzelam pomału, pomału.
Chain lost. Human rescued. Weapon upgrade.
Weapon upgrade.
Human rescued. Weapon upgrade. Human rescued.
Dobra, zbieramy gwiazdki i zbieramy ludzików.
Weapon upgrade. Weapon upgrade. Chain lost. Weapon upgrade.
O kurde, nadziałem się na pocisk. Trafiony, fajnie. Dawaj, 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 dawaj.
Human rescued. Weapon upgrade.
Ciekawe, czy uda mi się wszystkich ludzików teraz uratować.
Human rescued.
Gierka wciąga, powiem wam.
Weapon upgrade. Human rescue. Chain lost.
Tu mamy kolejnego gostka.
Human rescued. Weapon upgrade.
Dobra. Gwiazdki pozbierane, gostek zebrany.
Health restored.
Trafiony, fajnie. Mamy gościa.
Human rescued.
Uratowany. A zobaczcie, od razu jak już broń przyspieszy, to już troszkę lepiej idzie, nie? Tu jest gostek. Chyba jego nie zebrałem wtedy.
Human rescued.
Czy zebrałem, nawet nie wiem.
Human rescued.
Okej. Jest. Trafiony.
Great.
Jebut.
Human rescued.
Trafiony i gościu uratowany. Skrzyneczka tutaj. Ojej. Kurde, nie zebrałem gościa chyba. No, przeoczyłem gościa. No. A widzicie, teraz mi się udało rozwalić tą bazę. No, później sobie można stopnie trudności podnosić, jak się już ma statek dopakowany na maksa, bo można go dopakować na maksa. To wtedy można sobie już poziom trudności podnosić. Dobra.
Human rescued.
Jeden.
Human rescued.
Drugi. No chodźcie. Już jest trochę lżej niż poprzednim razem, bo ta broń jednak jest troszeczkę mocniejsza.
Chain lost.
Gwiazdki zebrane.
Nice.
Dobra, teraz ciebie. Trafiony. Dobra, został chyba ten jeden tylko. Jak ktoś grał w Sky Force z 2004 roku, to niech napisze, czy tak samo fajne, czy lepsze może od tego.
Stage complete.
No, zwyciężyłem, 300 gwiazdek zebrałem. Ciekawe, czy mam medale, żeby otworzyć czwarty poziom. Nie mam niestety. Widzicie, musiałbym więcej medali tych osiągnięć zebrać, żeby przejść dalej. Ja bym ładował cały czas działko główne. Dobra, moi drodzy, dzięki, że byliście ze mną w graniu w tą grę, w tym gameplayu. Jeszcze raz napiszcie w komentarzach, jak wam się podoba taka koncepcja z PS5. Dobra, trzymajcie się, do następnego. Cześć.